tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Sala wystawowa Wojewódzkiego Ośrodka Kultury. Za chwilę będziemy świadkami otwarcia wystawy rzeźby Alfonsa Paschilke.
Wystawie rzeźb pana Alfonsa Paschilke. Serdecznie witam panie, serdecznie witam panów, witam kolegów twórców ludowych, bo również przybyli na otwarcie tej wystawy, no i pracowników O K U licznie przybyłych. Chciałbym powiedzieć, że mnie w twórczości pana najbardziej urzeka szacunek do materiału i wielka, wielka precyzja. Myślę, że, że, że pan, pana rzeźby są dlatego tak urokliwe, że szanuje pan nie tylko tematy, a tematy dosyć wszechstronne, szanuje pan wszystko, ale i szacunek do materiału, oprócz tematu. I proszę bardzo, wysłuchać Sałaśną o omówienie pana twórczości. Proszę bardzo.
Tak się stało, że rok obecny w życiorysie pana Alfonsa Paschilke to są dwie bardzo, takie okrągłe rocznice. Mianowicie za kilka dni pan Alfons skończy siedemdziesiąt lat i mija w tym roku dwadzieścia lat jego pracy twórczej. Pan jest kociewiakiem, chociaż nie urodził się na Kociewiu, bo urodził się na Kaszubach, w Brusach, tak, na południowych Kaszubach. Ale całe życie swoje dorosłe właściwie spędził pan na Kociewiu. I żonę pan znalazł kociewiankę w Kasparusie i mieszkał pan w Starej Jani. Zawodów też pan miał kilka, bo pan był tapicerem, rymarzem, pracował pan, był pan cukromistrzem, pracował pan w cukrowniach w Pelplinie i w Pruszczu. Przez jakiś czas pracował pan w przedsiębiorstwie Las, skąd pan przeszedł na rentę z powodu złego stanu zdrowia. Życiorys, powiedziałabym, twórczy jest podobny do wielu ludowych artystów. Zainteresowania, predyspozycje plastyczne już w dzieciństwie, ale życie rodzinne, zawodowe nie pozwalało na rozwinięcie tych zainteresowań. Dopiero właściwie już w sile wieku mógł pan albo w kościołach. I potem, kiedy zdrowie zaczęło szwankować, zaczął się pan, zaczął pan uprawiać rzeź religijnej. Tutaj zainspirowała pana, pana stara rzeźba.
Kociewska, rzeźba umieszczana w kapliczkach, jak i również cały obszar tematyki współczesnej, a mianowicie życie codzienne wsi. Dokumentuje Pan to życie codzienne. Wspaniale, są to całe opowiadania, jak na przykład w tej płaskorzeźbie. No i ptaki. Temat, który podejmuje wielu rzeźbiarzy, Pan przedstawia te ptaki w bardzo indywidualny sposób. Jak już powiedziałam, rzeźbi Pan w drewnie, ale nie lubi Pan lipy, tego tradycyjnego materiału rzeźbiarzy ludowych. Natomiast preferuje Pan osikę, olchę, zachwycając się fakturą tego drewna i jego kolorem. No, Pan w ogóle kocha drewno i to czuje się w każdej rzeźbie. Potrafi Pan opowiadać o załamaniu światła, o kolorze tego drewna. Dlatego niezbyt często pokrywa Pan swoje rzeźby farbą, kolorem, rzadko Pan polichromuje, twierdząc, że po prostu rzeźba w Smętowie, w Gminnym Ośrodku Kultury, co nie znaczy, że Pan wcześniej nie miał przygotowanych tych prac. No, za tą wystawą poszły inne, prawie co roku Pan prezentuje w swoim środowisku, zyskując uznanie. Pierwsza indywidualna wystawa była w osiemdziesiątym pierwszym w Gdańsku, ta wystawa jest drugą Pana wystawą właśnie w Gdańsku. Inspiruje, sięgnął Pan do wielkich mistrzów. Wykonał Pan ołtarz Wita Stwosza w skali jeden do pięciu. To i kopia jest, i nie kopia. W bardzo indywidualny sposób Pan potrafił przedstawić właściwie. Jest Pan człowiek, zresztą przy ołtarzu Wita Stwosza pracował Pan morderczo po kilkanaście godzin dziennie swoje. To zostało w rodzinie, jak Pan mówi, żeby móc komuś przekazać swoje narzędzia, ale również kontynuatorów tych najlepszych tradycji w sztuce ludowej. Pod Pana okiem i ręką sprawną pracuje dwóch wnuków. Mogą ci chłopcy kilkunastoletni poszczycić się osiągnięciami w konkursach organizowanych przez Zrzeszenie Kaszubskie, a zatytułowane Ludowe Talenty pierwsze, czyli uczeń prześcignął mistrza. I wydaje mi się, że znajdują się w miejscowym kościele. Myślę, że, że nie zakończy Pan na tym pracy, chociaż ostatnio bardziej podziwiając. I z tej okazji chciałam Panu złożyć najserdeczniejsze życzenia i z okazji właśnie tych siedemdziesiątych urodzin, które czternastego maja będzie Pan pewnie uroczyście obchodził. W imieniu Dyrekcji Wojewódzkiego Ośrodka Kultury, w imieniu kolegów z Domu Kultury i w imieniu również kolegów ze Stowarzyszenia Twórców Ludowych, bo Pan trafił do, w poczet Stowarzyszenia Twórców Ludowych dość nietypowo. Zazwyczaj składa się ankietę, pracę, fotografię. Pan natomiast przedłożył kilka prac na konkurs Polska, nasza ojczyzna, i na podstawie tychże prac został pan przyjęty w poczet Stowarzyszenia Twórców. Zorganizować tutaj panu wystawę. Proszę przyjąć, niech te kwiaty będą symbolem naszego uznania dla pana i wielkiej serdeczności. Dziękuję panu, dziękuję, że pan się zmobilizował i y, pokonał tą odległość ze Smętowa tutaj.
Ja w imieniu gospodarzy naszego terenu także chciałbym dołączam się z najlepszymi życzeniami, gratulacjami yy, dorobku artystycznego rzeźby i życzę wiele zdrowia i dalszej współpracy na
Mogę, chciałbym coś powiedzieć.
Bardzo proszę, oczywiście.
Ja chciałem Państwu powiedzieć, że moje prace prawie w Europie znajdują się w każdym kraju. Jedną rzecz, co zrobiłem, to muszę Państwu powiedzieć, tu tego zdjęcia akurat nie mam, bo zapomniałem tego zabrać, ale od tego ołtarza mam te zdjęcia, kto by chciał, to by mógł sobie zobaczyć. I chcę Państwu powiedzieć, jak byłem w Berlinie Zachodnim jechali, ostatni rok przed stanem wojennym, on jest trzy metry dwadzieścia pięć wysoki i dwa metry dwadzieścia pięć szeroki. sto siedem osób jest na, na, bo ja mam tylko ten przód stawy zrobiony. Także jak się zamknie, to już tej stacji nie ma. Nie? Także jest tylko sam przód, ale tam jest sto siedem osób. To go robiłem go trzy lata i trzy miesiące po szesnaście godzin. Do naszego kościołka parafialnego ze świętym Antonim i z tymi, tam, z tymi dziećmi tam obok niego, to tam jest cały zestaw.
I bohater dzisiejszej uroczystości, pan Alfons Paschilke. Panie Alfonsie, cały życiorys słyszeliśmy już od pani Krystyny Szałaśnej. Proszę nam powiedzieć tylko jedno, jak to się zaczęło?
To się zaczęło tak, że jak ja przeszedłem na rentę, to jest dwadzieścia lat temu, to przecież bezczynnie człowiek nie może siedzieć. To zacząłem ze szkła robić. Także ja z, porcelano, z porcelanowego szkła kolorowego robiłem rozmaite rzeczy, także cały pokój zrobiłem ze, ze samego szkła. Obrazy, stół, wszystko było szklane. Świeczniki, co tylko było. Ale nie mogłem tego dłużej robić, osiem lat to przy tym pracowałem, ale nie mogłem tego dłużej pracować, bo jak nad nim robiłem, to wieczór jak przychodziłem, to nic nie widziałem. Te chemikalia zabijali mój wzrok. I normalnie ślepi się robiłem tak, że nic nie widziałem już wieczorem. I momentalnie w, w czternastu dniach musiałem oprzestać pracować i ja mówię, teraz będę rzeźbił. I zapocząłem rzeźbić. Jedną taką suchą gałązkę znalazłem naprzód na podwórzu, żona mówi, co ty chcesz rozpoczynać rzeźbić? A ja mówię tak, dlatego, że bezczynnie nie będę mógł siedzieć. I z tej gałązki zrobiłem taką figurkę, co jak w Afryce kobieta idzie, to ma taki dzban na głowie, ale jak rano ją zobaczyłem, to się sami przestraszyłem, bo taka była nieudolna. Ja mówię, tak ja robić nie mogę. Następna każda moja praca, co ja powiedziałem, musi być odpowiednia i musi być lepsza. I do dzisiaj jeszcze tak jak pracuję, to Każda następna praca musi być lepsza od tej ostatniej. A że to jest tak chyba w żyłce, no to chyba to jest rodzinne, bo moja siostra to znów haftowała specjalne ornaty i haftowała obrazy filoflosem, to był, to był taki włoski jedwab, cieniutki jak pajęczyna, to ścieg malarski haftowała, no a drugi mój brat to był dobrym skrzypkiem. No a ja dałem się w rzeźbie, bo za, jeszcze jak chodziłem do szkoły pod, e, podstawowej w Brusach przed okupacją, no to żeśmy ulepiali takie figurki z gliny. To moja pierwsza figurka z gliny to był taki Żyd, który u nas zamieszkiwał, to tego Żyda zrobiłem. I nauczyciel mnie pochwalił, że go tak dobrze wykonałem i zacząłem robić dalej. Ale jak przeszedłem później już ze szkoły, to się tym nie zajmowałem. No, podczas okupacji pracowałem na Nizinach Gdańskich tutaj jako rymarz tapicer. No nie było okazji. No ale teraz jak y, przeszedłem na rentę, to się odezwała ta żyłka z powrotem.
Panie Alfonsie, życzymy jeszcze dużo, dużo pięknych prac i dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Może ja Państwu przerwę teraz. Kto z Państwa kawę, kto herbatę?